The basket. James catches, puts up a three. Won't go. Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer.
Znowu zasypiam nad ranem. Jeśli nie myli mnie pamięć, to wczoraj był czwartek.
No lecimy gdzieś. Lodzik wieczorem jak śmietana. Gocha, mam połowę twojego energola, ty masz gryza mojej tej. Twojej. A to nie jest karmelowa?
Nie.
Kurwa, karmelowa jest lepsza.
To stoisz przy kasie, trzeba powiedzieć, że
No ale nie pamiętałem o tym.
To penthouse z tyłu. Dobra miejscowa.
Dobra, teraz.
Położnictwo jest na WF.
Sportowe wyciskanie dzieci. Ja nie powiedziałem.
Rekreacja i położnictwo. Trip! To był trip kierunek.
Dawaj, dawaj tu łobuzy.
Leci, leci, leci łobuz.
Zaraz, Co?
No.
Już? Nie. Dawaj, czekam aż pan zacznie śpiewać, nie? Gdzieś tam po drodze.
Pewny ekran.
No, ale...
No dobra, nie świruj powiadam.
O kurwa,
Daleko w chuj.
Jak ty wylądowałeś tej? No to mocno.
<laughs> Dobrego wieczoru, byku. Ona czuje, brawo obuzy. Pieniądz.
Jeżeli nie wiecie, jak złożyć bluzę, to pokażę Wam bardzo prosty sposób. Raptem zajmie to 3 sekundy. Uwaga. No dobra, trochę więcej. Teraz wszystko pięknie składamy.
Bluzę? Marcin, masz bluzę.
I w taki piękny, prosty sposób można złożyć bluzę.
Naprawię, czekaj, patrz.
Ej, pasiek! Brawo! <laughs> Nikt nie widział. Było ładne, było ładne.
O, kamera!
<laughs> Działa? <laughs> Jeszcze świeża. Paski, więc może...
Ten wąż wącha coś.
Ale co on wącha?
Tego się nigdy nie dowiemy.
Tu jest bomba, więc może zaraz eksplodować.
Krew była wszędzie, przysięgam, była wszędzie. Jebało jak porodem po prostu.
Ręka.
Ręka?
No.
VAR pokazuje, że nie.
To ja będę oglądać Jest!
Pokazali...
Nie widzę.
Pięknie, Gocha.
Widziałeś braterskie chwile?
Gdzie?
On nie może.
Proszę, Mbappe! Dawaj, dawaj!
Od poprzeczki strzeli samobuja.
Tego typa, tak, to mój śniady ziomek, o co chodzi? Powiedz, co planujesz, mała, powiedz, co chcesz zrobić. Chcesz, to cię przedstawię, w końcu wciąż jesteśmy młodzi.